Siema widzowie, to na samym wstępie chciałem wam poprosić was, żebyście zostawili dla mnie łapeczkę w górę oraz subika, ponieważ pomału się rozwijamy i chcę, żebyście dołączyli do mojego Discorda, który jest w opisie, ponieważ zbieram tam osoby, a jak będzie więcej niż dwieście osób, postaram się ogarnąć jakieś y, giveaway na Dragona, jakieś rangi i tak dalej, albo jeszcze jakieś inne losowania będą tam, paysafe cardy może niedługo, zobaczymy. No i co, ten odcinek był nagrywany, jak jeszcze był Dragon, nie wiem, trzy, pięć, sześć dni temu. No a teraz co, zapraszam was do oglądania, no i co? Siema!
Górami, dolinami prowadzą ścieżki dźwiękowe, wpływają na wibracje i odbierają ci mowę. Przygotuj się dziś na to, że wystrzelisz jak armata. Jesteś tutaj nowy, to żadna strata.
Bo wie to mama, wie to tata, trzecia piksa po klubie lata. Dalej, dalej piguła gadżeta, zanim to powiedział, wjechała trzecia, teraz wie, że było ostro, morału nie ma, wyleciał w kosmos, jadę po pętli, a Karol Krawczyk, Danka krzyczy, Tadzik na górę, Tadzik dzisiaj nie posłucha, bo Tadzik przed chwilą zarzucił pigułę. I to taką dawkę, że z inspektorem gadżetem w kosmosie wrzucali piksy, zwiedzali każdą planetę. Scooby-Dooby-Doo odnalazł dzisiaj wszystkie duchy, bo zamiast tych Scooby chrupek zaczął jeść piguły. Kręci się, kręci się, koło za kołem i kręci się, kręci się, koło za kołem. I tak minął rok, odkąd zaczęło się latanie, prywatki były z typami, potem pojawił się Daniel.
Górami, dolinami prowadzą ścieżki dźwiękowe, wpływają na wibracje i odbierają ci mowę. Przygotuj się dziś na to, że wystrzelisz jak armata. Jesteś tutaj nowy, to żadna strata. Górami, dolinami prowadzą ścieżki dźwiękowe, wpływają na wibracje i odbierają ci mowę. Przygotuj się dziś na to, że wystrzelisz jak armata. Jesteś tutaj nowy, to żadna strata.
Bo wie to mama, wie to tata, trzecia piksa po klubie lata.
Górami, dolinami prowadzą ścieżki dźwiękowe. Wpływają na wibracje i odbierają ci mowę. Przygotuj się dziś na to, żeby strzelić jak armata. Jesteś tutaj nowy, to żadna strata.
Bo wie to mama, wie to tata, trzecia pizza po klubie lata.
Ej, jak dotarłeś do końca, to weź napisz Cox P V Piper. Siema.